Mecz na dzień przed końcem 2024 roku. Jutro wielki finał o godzinie 16, ale by do tego finału dotrzeć, jedna z tych ekip musi dzisiaj wygrać. Zwycięzca zagra w tym finale, wielkim finale Ligi Mistrzów Volta. Ale tutaj na pewno nie będzie łatwo. City kontra FC Porto, bardzo mocne drużyny grają ze sobą w tym półfinale. Na pewno trudny mecz czeka teraz drużyny FC Porto. To nie będzie łatwy oczywiście mecz przeciwko takiemu zespołowi jak Manchester City, ale wyeliminowali już mocną drużynę, wyeliminowali Juventus. Oczywiście Juventus to już nie jest to samo co Manchester City. Jednak też silny przeciwnik. Teraz mocną tą drużyną, która wyeliminowała Real Madryt latem z Ligi Mistrzów, wróciła. Myślę, że zadanie trochę trudniejsze czeka przed FC Porto w tym półfinale, ale nie tak rzeczy Porto robiło w fazie grupowej Ligi Mistrzów, kiedy to zdobyli 9 punktów, grając bardzo, bardzo uważnie, ostrożnie grali, ale walczyli 9 punktów, wygrali wszystkie mecze w drugiej fazie grupowej. Skład Manchesteru City: na bramce Ederson, w obronie Dias, na tej samej linii Walker i w ataku po lewej stronie Rodri i po prawej stronie Haaland, jeżeli chodzi o atak. Teraz skład FC Porto. Na bramce Diogo Costa. Linia obrony Cardozo i Sanchez. Linia ataku Taremi i Evanilson. I FC Porto by chciało dzisiaj właśnie pokonać tą piątką. Faworytem są oczywiście gracze obywateli, ale no Porto też ma absolutnie argument na to, żeby zaskoczyć i wygrać ten mecz. Absolutnie nie możemy skreślać drużyny z Portugalii, która dzisiaj będzie walczyła chyba na 100%. Tak ciekawego po moim pojedynku i zapraszam Was na mecz w Brukseli. Kto zagra w finale czwartej edycji Ligi Mistrzów Volta? Czy Manchester City, czy FC Porto? Manchester City już wywaliło mistrzów poprzedniego sezonu, czyli Real Madryt.
Pokonując ich 2-1. Teraz gram z mocną portugalską ekipą w półfinale. Zaczyna FC Porto. Te widowisko, no, na które liczymy na pewno na dużo emocji i wiele zwrotów akcji. Zobaczymy, co będzie w tym meczu. Zaczęło FC Porto, a teraz już kontruje drużynę Manchesteru City. Erling Haaland, Kyle Walker próbował Rodri, ale broni teraz to Diogo Costa, który obronił jedenastkę, przypominam, na wagę awansu do półfinału w meczu z Juventusem. Teraz kontra Manchesteru City. Erling Haaland wycofuje do Diasa. Ostrożnie teraz obywatele. Ale jak to jest duża presja przed drużyną obywateli. Jeśli to przegrają, to na pewno będzie to niespodzianka. No zobaczymy. Teraz szansa dla Manchesteru City. Jakaś Manchester City potrafił przegrywać już ze słabszymi rywalami od siebie, dużo słabszymi od siebie rywalami w tym sezonie w Premier League. To jeżeli chodzi o takie mecze jak walka o finał, to na pewno ta stawka jest dużo większa. Uwaga! FC Porto! Po ziemi delikatny strzał, obronił to Ederson. Oczywiście komplet widzów w Brukseli. 15 tysięcy kibiców w Brukseli. Taremi. Ostrożnie teraz gracze FC Porto. Do końca półtorej minuty. Uwaga! Strzał Porto! Czy będzie szansa? Bramka? Nie ma bramki. To była szersza szansa dla, taka dość dobra okazja dla Porto. Wykorzystana. Drużyna Ricardo Pereiry sobie radzi w tej edycji Ligi Mistrzów Volta bardzo dobrze. 9 punktów w drugiej fazie grupowej. Między innymi zwycięstwo z Arsenalem. Jest odbiór piłki Porto. Kolejny błąd w podaniu. Taka sama formacja, przypominam, mają oba piątki. To może troszeczkę, no, powodować, że ten mecz będzie polegał trochę tak na piłkarskich szachach, ale zobaczymy. Może ten mecz się otworzy zaraz od jakiejś bramki. Uwaga! Może teraz FC Porto! Jest Evanilson i dobitka, nie ma dobitki. To była szansa na prowadzenie Porto. Strzał! No szkoda. FC Porto chyba więcej strzałów oddało w tym meczu jak na razie, ale kolejna kontra Porto. Z prawej strony Galewest, Taremi, tam gdzieś jest ustawiony strzał, dobitka, a i nie ma dobitki, szkoda.
FC Porto tutaj w końcówce pierwszej połowy naprawdę zagroziło bardzo obywatelom. I mało brakowało, bo tutaj nie było 1-0 dla FC Porto. Ale czy tutaj Manchester City pokaż ułoży sobie tą grę w obronie? Bo na razie tutaj FC Porto troszeczkę przeważa i jest bliżej strzelenia bramki <laughs> dającą awans albo prowadzenie. Zobaczymy, jak ta druga połowa się potoczy. Może się bardziej ten mecz otworzy. No zobaczymy. Zapraszam za mało momenty na drugą połowę. Zaczynamy, wracamy do Brukseli na drugą część tego meczu FC Porto City 0-0 po 3 minutach tego meczu. Zobaczymy, co w tym meczu się wydarzy. Czy ktoś w końcu bardziej zaatakuje i tę bramkę strzeli. Teraz Evanilson, Taremi, teraz klepią tą piłkę gracze FC Porto. Tutaj coś podziało ten Ricardo Pereira, żeby jednak tę bramkę strzelić, bo były ku temu okazje na drużynę FC Porto. Teraz Taka trochę gra taktyczna. Na wyczekanie na to, żeby nie popełnić błędu. Teraz kontra Manchesteru City. Erling Haaland! Wycofują. Haaland. No, za bardzo przekombinowali. Powinien od razu strzelać Erling Haaland. No, no, no. Mam taką nadzieję, że tutaj, no, takiej sytuacji będzie mniej. FC Porto bardziej odważnie w tym meczu jest. Bardziej odważne FC Porto w tym meczu. Może to się zmieni, zobaczymy, ale no, jak na razie to Manchester City tutaj ma kłopoty. Clay Walker może teraz, ale broni teraz to. Jeszcze nie koniec. Strzał. Nie kończą tego gracze obywateli. Gvardiol próbował, czy jaki Gvardiol, Erling Haaland. Gvardiol w tym meczu nie gra. Więc no, do końca półtorej minuty to będzie w finale Ligi Mistrzów. Tutaj są już emocje sięgają zenitu. 5000 kibiców FC Porto. 6000 kibiców z Manchesteru przyjechało tutaj do Brukseli te widowisko, więc i 4,5 tysiąca kibiców z Brukseli, około 500 z innych krajów. Jeżeli chodzi o ten dzisiejszy mecz, o ten mecz właśnie City z Porto. Jak na razie bez bramek. W poprzednich meczach w ćwierćfinale tych goli było dużo, a tutaj chyba nikt nie chce zaryzykować. Jak widzę, to jest mecz o wysoką stawkę, o wielki finał, więc tutaj nikt nie chce podjąć jakiegoś takiego ryzyka. Teraz faul Erlinga Haalanda, chciał skontrować, ale się nie udało. Teraz FC Porto, może to wykorzystają w ostatnich sekundach tego meczu. Taremi, strzał, broni Ederson, była szansa. Ależ ten mecz naprawdę nabiera powoli rumieńców. Ostatnie sekundy, czy to padnie bramka, która da zwycięstwo? Decydującą może bramka teraz. No nie, chyba. Tutaj grają na czas, ewidentnie na wynik, na dogrywkę. Może teraz i gol! Nie, co pobronił to Diogo Costa. No. Ale grali ewidentnie na wynik teraz, na tą dogrywkę, a czy Manchester City. Nie chcieli zryzykować. Mamy dogrywkę, może w tym meczu, w tej dogrywce w końcu padną bramki. 0-0. Zapowiada się ciekawe. 2 minuty w tej dogrywce. Odejmy to do studia w Warszawie. Minutowa przerwa przed tą dogrywką.
No. Rozciągają się piłkarze, zmienili strony, no i zaczynamy dogrywkę. Zaczynamy dogrywkę, moi drodzy. Zaczęło FC Porto. Tutaj kibice się podnieśli. Jeszcze nie, nikt tutaj chyba nie poszedł do toalety, chyba tylko kilka osób poszło do toalety. Każdy jest zaciekawiony i czekało niecierpliwością na tą dogrywkę z kibiców, więc nikt tutaj do toalety nie poszedł z kibiców. Teraz szansa dla FC Porto. No i szansa, gol, nie! Ale to była teraz szansa niewykorzystana przez Evanilsona. Mecz nabiera rumieńców powoli. I Haaland broni to. O, próba z przewrotki Erlinga Haalanda. Teraz może jeszcze nie koniec. Szansa Haaland. Haaland ma tutaj wybór w tej akcji. Clay Walker. Walker! Próbował tutaj tak ładnie to odegrać na bandę, ale nie udało się tego odbić od bandy tak mocno, jakby chciał. No i do końca pierwszej połowy wynik 0-0. Czy wpadnie ta zwycięska bramka w tej dogrywce? Czy będziemy musieli poczekać na rzuty karne? Półminutowa przerwa na zmianę stron. I przechodzimy zaraz do drugiej połowy dogrywki. To jest FIFA 24, to jest FC 24. Zmiana stron. I witamy na drugiej połowie. Manchester City zaczyna. Może tutaj Pep Guardiola coś tutaj, jakiś plan na strzelenie tej bramki wymyślił dla swoich podopiecznych. Clay Walker, pressing Porto. Ederson, Walker. W ćwierćfinale padało w każdym meczu co najmniej 2-3 bramki. A tutaj rzecz, że nie mamy ani jednej bramki w tym pierwszym meczu półfinałowym. Szansa Erling Haaland, Haaland. Może teraz. Może to jest ten moment na to, żeby strzelić zwycięską bramkę. Do końca pół minuty szansa. Ajajaj, grają ewidentnie tutaj na wyczekanie.
Czy może FC Porto to skontruje? Byłoby naprawdę ciekawie, gdyby teraz się udało strzelić bramkę dla może FC Porto. Uwaga! 7 sekund do końca, chyba czekają nas kolejne rzuty karne w tej edycji Ligi Mistrzów. Tak jest. Będą rzuty karne i będą emocje. To będzie w wielkim finale Ligi Mistrzów. To się okaże na jakieś, może na kilka minut, jak te karne się zakończą. Moi drodzy, no odpoczynek za chwilkę będzie. Wybór stron, to pierwszy te karne rozpocznie. Ja mam statystyki. 14 strzałów City, 12 strzałów FC Porto. City w drugiej połowie się troszeczkę, w dogrywce się troszeczkę bardziej atakowało, ale no to się nie przyczyniło na bramkę. Wybór strony. No to na Manchester City. Tak se arbiter główny tego meczu wybrał. Arbiter główny zawsze stoi za bandą arbiter i on tam ma te decyzje. Stoi za bandą, za bandami, za tym całym boiskiem stoi i jak jest faul, to po prostu najpierw gwiżdże, a potem wciska guzik, żeby przerwać grę, bo jest faul. Tak właśnie działa arbiter właśnie Volta Football. W tej grze arbiter ten jest z Francji. Florian Revington to jest arbiter główny tego meczu. Uwaga, zaczynamy tę serię jedenastek. Pierwszy strzał będzie dawał Erling Haaland. Pierwszy strzał dla Haalanda. Erling Haaland kontra Diogo Costa. Haaland pewnie! 1-0. Teraz Taremi kontra Ederson. Skupienie na piątym metrze, czy to wykorzysta Taremi? Taremi 1-1! I teraz Ederson strzela z karnego kontra Diogo Costa, gol 2-1! Ależ te karne są dobre. Karny się nikt się nie myli, nikt się nie myli z tych karnych. Diogo Costa też już puścił dwa karne. A meczu z Polską tydzień temu i meczu wczorajszym nie puścił żadnego karnego. Jeżeli chodzi o serię rzutów karnych, teraz już puścił dwie bramki. Czy teraz Porto to odpowie na tego karnego Edersona?
Edward Nilsson kontra Ederson! 2-2. Clay Walker kontra Diogo Costa 3-2. I teraz decydujące karny. Jeśli to tego nie strzeli, to odpadają FC Porto. Czy to strzeli Georgie 3-3? A więc dogrywka karnych. Teraz Rodri, czwarta seria. Rzadko to się zdarza w Volta Football, ale mamy czwartą serię w rzutach karnych. Rodri kontra Diogo Costa. Bronił Diogo Costa. Teraz decydujący karny. Decydujący karny będzie dla FC Porto. Jeżeli to wykorzysta FC Porto w finale Ligi Mistrzów. Wszystko przed nim. I przez presję na bramkarzu musi obronić strzała karnego, jeżeli chce jeszcze żeby Manchester jego drużyna pozostała w grze o finał. Ostatni być może karny, jeżeli to wykorzysta Cardozo, obrońca FC Porto, 27-latek. Uwaga, Cardozo bronił Ederson, a więc piąta seria nas czeka. Mamy piątą serię. Teraz strzał. Ruben Dias 4-3 i teraz pod ścianą FC Porto. Co za te karne są naprawdę szalone. Teraz Diogo Costa. Diogo Costa kontra Ederson. Te karne są naprawdę bardzo, bardzo szalone. Jedna z lepszych karnych, jakie widziałem, jeżeli chodzi o Volta Football. W akcji. Teraz pod presją jest FC Porto. Wtedy było pod presją Manchester City. Uwaga! Z piątego metra wielkie skupienie. Diogo Costa kontra Ederson. Costa remis! 4-4, więc seria szósta nas czeka. Teraz Erling Haaland. Erling Haaland! Gol! Znowu pod presją FC Porto. I mamy już zamianę strzelać ci piłkarze, którzy strzelali w serii pierwszej, czyli będzie strzelał Taremi. Tak, Taremi teraz na wszystko zależy od niego, jeżeli to nie strzeli, koniec FC Porto, jeżeli strzeli, mamy serię siódmą. Ten saker są naprawdę szalone. Uwaga, co tutaj się wydarzy? Taremi kontra Ederson z piątego metra. Taremi! 5-5! Te karne chyba trwają wieczność. Te karne się nigdy nie skończą. 5-5 rzutów karnych. Co tutaj się dzieje? Seria siódma. Teraz znowu Ederson po raz drugi już strzela, a nie strzelał karnego. Ederson kontra Diogo Costa. On w kolejności drugiej był, więc teraz znowu karnego. Ederson kontra Diogo Costa, czy znowu zamieni tą strzał na bramkę? Z piątego metra Ederson!
6-5. I teraz karny decydujący może znowu, uwaga, Evanilson kontra Ederson. Evanilson i Manchester City w finale Ligi Mistrzów! Te karne były po prostu szalone. 6-5 w serii piątek wygrywa Manchester City. Co to były za karne? Co to były za piątki? Co to były za strzały? Tutaj szaleje publiczność z Manchesteru, tutaj w Brukseli. Euforia, euforia kibiców Manchesteru City. Oni są w wielkim finale. Mają szansę na to, żeby wygrać te trofeum. Już jutro 16 Manchester City w tym finale zagra. Ich rywalem będzie albo no tutaj weryfikacja, tutaj nie ma już za linię. Mamy wideo weryfikację. Czekamy, czekamy jeszcze. Sędzia to analizuje. Tak, Manchester City jest, chyba myślę, powie tutaj. W tym finale jest. A jeszcze decyzja arbitra we Francji. Tutaj każdy się zastanawia. Co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje, moi drodzy? Czegoś Volta Football nie ma. No to liczą centymetry, dokładnie centymetry chyba liczą, czy ten bramkarz wyszedł za linię, czy nie. Manchester City chyba był. No to dla arbitra będzie tylko jedna. Czy stał na linii, czy nie stał? No to dokładnie, dokładnie do centymetra liczą, ale Manchester City raczej chyba jest, bo tutaj chyba, no nie, no to stał ewidentnie na linii. Czy Manchester City jest w finale? Chyba tak. Jaka jest decyzja arbitra? Już tutaj wchodzi, wchodzi, już tutaj się podniosły trybuny. I ostateczna decyzja jest taka.
Że Manchester City jest w finale Ligi Mistrzów. Jest finał Ligi Mistrzów dla City. Oklaski teraz się mogę cieszyć z tego awansu do finału. Decyzja jest jedna, Manchester w wielkim finale Ligi Mistrzów. Tak jest finał dla City. Wygrali karne. Się zacięło. Bo się zacięło ewidentnie. Coś jest nie tak z kamerą. Tak jest, City jest w wielkim finale. Wygrało po karne 6-5. A my zapraszamy na mecz Atletico z Bayernem Monachium już za niecałe 15 minut ten mecz się rozpocznie. To będzie rywal Manchesteru City w wielkim finale Ligi Mistrzów. Dobrze, dziękuję. Karol Wyrzykowski i miłego wieczoru. Zapraszam nas na jeszcze jeden mecz oczywiście, Atletico z Bayernem Monachium. Co to było za karne? Co to było za karne?